Cześć, witajcie na moim kanale, z tej strony Boxer. Dzisiaj mam dla Was materiał znowu z Call of Duty Black Ops trzy. Mapa Shadow of Evil, tryb zombie i chciałem Wam dzisiaj pokazać, jak y, zrobić miecz. Y, tutaj właśnie na tej mapie można sobie go skraftować, jednak do tego potrzeba kilku y, niezbędnych rzeczy, takich jak na przykład wiedza, coś do zapisania, y, ponieważ będzie trzeba takie znaki zapisać. W takim razie lecimy, zaczynamy. Zaczynamy sobie tutaj od kanałów. Musimy się tutaj udać na dół i przejść sobie przez tunel. Dobra, znajdujemy się już tutaj przed tunelem. Interesują nas dokładnie tutaj te drzwi. Te drzwi są w tym momencie ukryte, jednak kiedy weźmiemy sobie klątwę, to na tych drzwiach pojawiają się znaki. Musimy znaleźć te znaki, znajdziemy je za pomocą podróżowania wagonikiem na ścianach, więc no, czeka nas trochę jazdy, kasa jest nieunikniona oraz mamy tutaj właśnie takiego rodzaju skrzynię, jak widzicie. Te skrzynie trzeba po prostu rozwalić za pomocą klątwy i wtedy na ten moment pojawi się nam właśnie możliwość, kiedy już podniesiemy sobie jajo, ulepszania naszego miecza, bo trzeba go, nie dość, że otworzymy te drzwi, to w późniejszym okresie musimy po prostu wziąć takie jajko i poumieszczać w niektórych miejscach. W przypadku tam była pierwsza lokalizacja tej skrzyni, tutaj mamy drugą lokalizację tej skrzyni, są to kanały w dalszym ciągu. Teraz pójdziemy sobie do portu, do Boxing Gym, czy też to chyba było Foot coś tam. Chyba tak, Foot coś, nie, Waterfront, przepraszam bardzo. To było Waterfront, dobra, lecimy sobie do Waterfront, nie wiem, co mi się z Footem pomyliło. Tutaj mamy następną lokalizację właśnie tej skrzyni, gdzie trzeba będzie nabijać. Ok, biegniemy sobie dalej. Biegniemy dalej, dlatego że zazwyczaj na samym początku gry wagonik, którym będziemy podróżowali, jego miejsce spawnu to jest zazwyczaj właśnie Footlicht, właśnie z tym mi się myliło. Tutaj idziemy generalnie wykonać rytuał do tego klubu, w którym jeśli oglądaliśmy ten gameplay na samym początku gry, właśnie z mapy Shadow of Evil, to jest właśnie ta lokacja tam w środku. Ale okej, a właśnie nie pokazałem jeszcze, tutaj się wrócę na chwilę, tutaj mamy tą jeszcze jedną skrzynię do nabijania. Także jak widzicie, skrzynię jest troszkę do ponabijania. Dobra, lecimy sobie w takim razie do wagonika, musimy iść na górę. I teraz jedna ważna uwaga, kiedy zaczynamy start wagonikiem i w tym przypadku, o, nie ma tu wagonika, to trzeba będzie go odnaleźć. Dobra, jest na Waterfront, czyli on jest zupełnie w innym regionie.
Dziwnie, zazwyczaj mi się spawni właśnie w tym miejscu, ale okej, nic się nie dzieje, troszkę sobie wrócimy. No trochę biegania mimo wszystko za tym mieczem jest, także no jeśli ktoś chce go tak naprawdę skonstruować, bo miecz jest naprawdę fajny, dlatego że kiedy zombiaki nas docisną, to można sobie nim troszkę powalczyć. Dobra, biegniemy dosyć szybko, nie ma co zwlekać. Dobra, idziemy do góry. Ok, znajdujemy się na górze, już tutaj na przystanku. Jak widzicie, tutaj mamy mapę dokładną naszego miejsca, w którym się znajdujemy. W tym przypadku jest to Waterfront. Tutaj mamy kanały, a tutaj mamy właśnie Foot Licht, czyli po prostu ja na to mówię w taki sposób, że tutaj jest Ruby Rabbit, tutaj mamy box, a tutaj mamy po prostu, jakby to określić, teatr. Dobra, więc okej. Patrzymy się zatem teraz, gdzie poleci nasz wagonik, Footlicht, dobra, czyli polecimy sobie tutaj, czyli nas interesuje cały czas prawa strona. Na prawej stronie pojawią się znaki, które będziemy musieli zapamiętać. W tym przypadku teraz ja Wam radzę wykorzystać sobie do tego celu kartkę i długopis. Gramy co prawda sami, ale warto jest sobie lepiej tutaj coś załatwić.
I hope this train's going someplace nice.
Dobra, jedziemy naszym wagonikiem, patrzymy się na prawą stronę. Pierwszy znak mamy tutaj od razu. Ja sobie zazwyczaj tutaj stopuję grę. I w tym momencie, jak możecie zauważyć, są to dwa duże trójkąty, a po środku znajdują się dwa małe z kreską. Więc okej, jedziemy dalej. Czekamy na następny znak, jak się pojawi po prawej stronie. Kiedy już zaczniecie mniej więcej łapać, co gdzie może być, to to Wam naprawdę dużo łatwiej przyjdzie. Dobra, zbliżamy się do kolejnego. Jak widzicie, dwa trójkąty, duże, w tym jeden mały po środku z kreską. Ok, idziemy sobie dalej. No teraz niestety chwila cierpliwości nas czeka, z tego względu, że wagonik musi e, tak jakby sobie odpocząć, a my jesteśmy dokładnie na Footlicht.
Maybe I should just keep riding the train. At least I can always see where it's coming from.
Jeśli źle wymawiam po angielsku, to przepraszam, a my musimy udać się do kanałów. Więc no chwila po prostu na cierpliwość tutaj e, nas będzie czekać. I jak ruszymy stąd, to będzie się to znajdować po naszej lewej stronie, przynajmniej ten dolny, a ten drugi po prawej, czyli również prawa strona mapy nas interesuje. Ja tutaj nie chcę zabijać zombiaków, bo one są na razie jeszcze w miarę powolne, dlatego też nie chcę ich za bardzo denerwować. Pierwszy będzie lewa strona. Idziemy dalej. Dobra, będzie po prawej ten znak. Okej, musiałem to sobie dokładniej przeanalizować, bo jest mi to potrzebne. No i niestety, mm, tak jak wcześniej wspominałem, chwila na cierpliwość. Ja mniej więcej w takim czasie, kiedy po prostu nie mam za bardzo też co robić, to sobie poszukuję różnego, różnego rodzaju craftów do skraftowania. Przede wszystkim to jest tarcza, albo są to też i na przykład bezpieczniki. Za pomocą, kiedy znajdziemy trzy bezpieczniki, to będziemy po prostu w stanie włączyć sobie e, ochronę i pojawi się po prostu nasz kompan, który będzie przez chwilę walczył z zombiakami. Więc może teraz na ten moment po prostu poszukamy sobie tych fioleczek. Tych fioleczek są trzy, włącza się je również na dole. Więc za ten czas, kiedy wagonik mi się studzi, to po prostu mamy chwilę, żeby tam iść. Dobra, jednak tu muszę użyć klątwy, klątwy tu nie mam, więc po prostu sobie wrócę do wagonika. Dobra, tutaj akurat na mapie widzimy, w którym miejscu znajduje się wagonik, więc możemy tam sobie bezpośrednio iść bez większych problemów. Czasem na mapie wyświetlają się, bo jest kilka map. Jedna mapa pokazuje nam to, co mamy zrobić, jeśli chodzi o rytuały, w których miejscach one się znajdują, a czasami po prostu pokazuje ona wagonik. Dobra, lecimy do wagonu. Już prawdopodobnie powinien on się e, uspokoić i powinien już być gotowy do jazdy. Dobra, w razie czego szybkie jeszcze spojrzenie, my ruszamy stąd, czyli to jest prawa strona, prawa strona, prawa strona, prawa strona. Dobra. Jedziemy do kanałów i interesuje mnie teraz prawa strona.
Finally, I can give my feet a rest.
Znowu się oddalam. Najlepiej jest się oddalić, tak jak ja właśnie teraz to robię, z tego względu, że gdy będziemy za blisko, możemy po prostu coś przeoczyć. I szukamy. Jest. I jak widzieliście, zauważyłem go dopiero w ostatnim momencie. Delikatny niefart, ale tu jest tylko jeden krzyż złożony z innych, więc no nie sprawia to tak naprawdę większych problemów. Dobra. Lądujemy sobie w kanałach.
Watch your step when leaving the train. Wouldn't want anyone to break their neck.
Wiem, że wcześniej tutaj sobie otworzyłem przejście, więc jest to tak delikatnie mówiąc ułatwienie dla mnie. Z tego względu, że zazwyczaj zawsze na samym początku gry, kiedy robię drugi rytuał, to po prostu już odpalam sobie to przejście tutaj. Dobra. Udajemy się teraz tutaj na dół, z powrotem do tego pomieszczenia. I teraz czeka nas włączenie klątwy.
Dobra, po odpaleniu sobie klątwy pojawią się nam tutaj znaki. Te raki, znaki, te, które my mamy zapisane, musimy dać w kolejności po prostu randomowej. Nie ma czegoś takiego, że one muszą nam wpaść tak, jak je zauważyliśmy, ale ja zawsze mimo wszystko robię to tak, jak je zauważyliśmy. W przypadku, kiedy gramy sami, jest dobrze, bo możemy po prostu grę spauzować. Ok, biorę sobie w takim razie klątwę, rozwalam sobie tą skrzynię, bo ona mi tu będzie potrzebna. I ok, patrzę sobie teraz na znaki, zatrzymuję sobie i pamiętam, że tam w jednym miejscu był e, trójkąt, e, poś-, e, dwa duże trójkąty, dwa małe z kreską. Szukam sobie teraz dwa duże trójkąty, dwa małe z kreską są. Naciskam, znowu sobie zapauzuję, sprawdzam sobie następny obrazek, jakim były dwa duże trójkąty i jeden trójkąt mały z kreską w środku. Czyli to jest znowu ten. I ostatnim, akurat nie muszę sprawdzać, bo go pamiętam, był po prostu ten. Dobra, w tym momencie, jak widzicie, otworzyło się nam, jednak ja tutaj polecę sobie szybciutko do góry, żeby sobie tutaj podpalać przejścia. Ok. Podpalałem sobie i na ten moment już mamy praktycznie początek naszego kraftowania jaj.
Anyone else dizzy coming back from that? I feel like I'm gonna puke. This egg better be worth lugging around.
Podnosimy sobie jajo. Jak widzieliście, tutaj rozwaliłem tą skrzynię. W środku skrzyni znajduje się właśnie tego rodzaju potwór.
Glad this thing goes here. That thing was weighing me down.
On teraz jest aktywny i w tym momencie, w tym obszarze tutaj musimy zabijać zombiaki. Niestety wymaga to trochę czasu.
Egg gonna boil or something?
Jak wy mogliście teraz zauważyć, dusza od razu praktycznie przeteleportowała się do naszego stwora. Dobra, ja jeszcze w międzyczasie wykorzystam, delikatnie mówiąc, tą sytuację i odpalę sobie tutaj Packa Puncha, z tego względu, że jeszcze tego nie uczyniłem. Gdybyście byli ciekawi, jak otworzyć Packa Puncha no, w normalny sposób, bądź też w szy-, w szybki sposób, filmiki znajdują się u mnie na kanale, także kilka filmów niżej również są takie filmiki poradnikowe.
So what? I just leave it here? So what? I just leave it here? So are these worms gonna fix everything?
Dobra, jak widzicie, robaki już mi tu uaktywniły wszystko.
So are these worms gonna fix everything?
Jest tutaj gdzie biegać. Teraz tylko tu trzeba włożyć klucz i czekamy, aż się zrobi nam nasz rytuał. Pojawi się też Margwa pod koniec rytuału, więc Margwa tutaj posłuży mi tylko i wyłącznie za dobór dodatkowej kasy, dlatego że w pewnym miejscu, które Wam pokazywałem, będzie po prostu tworzenie broni tru-, dużo trudniejsze w przypadku, jeśli chodzi o naładowanie jajka. Dlatego ja zawsze zazwyczaj staram się tam w pierwszej kolejności jajko robić, a jeżeli nie w pierwszej, to w drugiej.
Are you fucking kidding me? Is this some kind of fucking sick joke? This shit just got a whole lot fucking worse.
Dobra, jak widać, on się już tutaj wkurzył, zaraz mi się tutaj gdzieś powinna pojawić margwa. No, zombiak mi się też wkurzył, świetnie.
Not going down without a fight, huh?
Dobra, Mark dwa mi ruszyła. Na razie ona jest dosyć powolna, więc... A jeszcze zamkła buzię. Wieczna Mark dwa. Dobra, jest.
No chance you're gonna come quietly, huh?
Plus siedemdziesiąt za latającego robaczka. Zawsze kasa plus na plusie. Dobra, następny.
You're looking at the death penalty right here, pal.
O, coś się zgliczował delikatnie mówiąc. Nasz robaczek. Dobra, ona mi tutaj przebiegnie, ja ją tutaj wezmę. No, całkowicie się.
I'm not letting any of your heads take a bite out of me.
Dobra, na dół.
Son of a bitch really didn't want did he?
No, można powiedzieć, że w ostatnim momencie go zabiłem.
Hey, that's assaulting an officer.
Co z niego dropło? Niestety kabum. Dobra, szkoda. Myślałem, że to będzie jakieś ammo. Ale okej. Okay. Kupię sobie perk. Wiem, że to może tak jest poza y, robienia miecza, ale mimo wszystko trzeba się tutaj w jakiś tam lepszy sposób przygotować.
This gun is worth diddly squat without bullets.
Dlatego kupię sobie Quick Revive'a mimo wszystko, bo kiedy na przykład padniemy, z Quick Revive'em jest taka dosyć fajna sprawa, że możemy dostać po prostu Mustangi z tej właśnie broni startowej. Atak jest wybuchowy, więc no niewątpliwie trochę zombiaków może to nabić, a za ten czas, co nas po prostu podniesie, to same plusy dla nas. Dobra, broni może tej nie chcę, ale już sobie kupię właśnie tutaj Quick Revive'a.
Mmm. Ah, yeah.
Muszę jeszcze sobie tylko i wyłącznie...
How long's this shit been sitting here?
Jagger jest tam, ale Jagger jest zamknięty, dobra. W sumie to mi wystarczy. Okej. W takim razie koniec rundy,
You got a lot of nerve, creep.
bo nie mamy klątwy, a trzeba po prostu sobie tutaj odpalić klątwę, żeby trochę pozarabiać.
Jackie V claims that a minor victory.
Pozarabiać właściwie i pozarabiać, i też no trzeba troszkę tych zombiaków podbijać przy tym, więc no niewątpliwie to trochę czasu nam może zająć. Dobra. Lecimy sobie teraz szybciutko tutaj do góry. Musimy to zniszczyć. Ok, to mam zniszczone. Teraz lecimy sobie gdzie? W sumie mam gumbala, szkoda mi go tracić, ale dobra, polecimy sobie do kanałów. Tam w kanałach też jest taka skrzynia do otwarcia. Ok, zostanie mi w takim razie jedna skrzynia i dosyć sporo zombiaków do wybijania.
That is some weird shit. Oh, man. No wonder it leaves me with a pounding headache.
Co tu jest? Szybkie przeładowanie. Hmm, nie włączyłem tego trochę. Trochę źle, ale okej, myślę, że damy sobie tutaj radę. Jest dosyć mała runda.
Is this shit
Mhm, po rundzie, dobra, świetnie.
Boom! I think that worked out in our favor.
Kabum, coś co najbardziej irytuje tak naprawdę. A gdzie jest jajo? Nie podniosłem jaja. Ale ze mnie warzywo.
Mam jajo? Nie no, mam jajo. Dobra, muszę się na chwilkę wrócić. Chyba prawdopodobnie nie podniosłem jajka i zrobiłem taki błąd. No właśnie, nie podniosłem sobie... Nie, tu jajko dalej nie jest naładowane. Ojojoj. Tak to jest. Człowiek się stara coś zrobić na szybkości, potem mu to nie wychodzi. Dobra. Czekamy w takim razie na zombiaki. Oni się już mi tutaj spawnią w tej lokalizacji, więc po prostu jedziemy z nimi dalej. Są na kosę dzięki temu gumbalowi, czyli sto trzydzieści załóżmy. Nam się trafia, dobra.
Hey, what can I tell you? I get shit done.
Szkoda, że do kabum mi wpadło. Tak naprawdę bez tego kabum byłoby o wiele, wiele lepiej, ale dobra. Nabijamy, trochę czekamy, szesnaście minut, no dosyć sporo, a potem samo ulepszanie miecza również trochę czasu zajmuje. Odnośnie tych bezpieczników, tam je trzeba włożyć, jednak na razie mamy tylko jeden taki bezpiecznik. Dobra, tam już było widocznie za daleko.
Keep your filthy claws away from me, freak!
I czekamy po prostu na dźwięk.
Something's happening to this egg.
Dobra, jest jajko.
Ah! This thing is hot.
Okej, mogę się już stąd wycofać, świetnie. Dziękuję bardzo. Sorry trochę, że tak się tam zaplątałem, jednak no po prostu jakby to ująć, czasem tak jest, że jak coś chcę zazwyczaj pokazać, coś fajnego, to po prostu albo to całkowicie zlamię, albo mi to dosyć ciężko wychodzi i mniej więcej tak się to prezentuje. Dobra. Mamy, co mamy? Mamy w sumie tylko Quick Revive'a. Kupię sobie jeszcze jakąś gumę.
Mm, don't know if it was worth the money, but it tastes pretty good.
Obrażenia od wybuchów. Niech będzie, jak już ją kupiłem, to sobie ją już wezmę. Dobra, biegniemy sobie teraz w tą lokalizację. Trochę taką, ujmę to nieszczęśliwą.
Is it supposed to do something?
Dobra, czeka mnie tu trochę biegania z tymi zombiakami. Dobra, jakoś się udało od nich uwolnić.
You try to drag me down with you?
Polecam wam tutaj również double tapa, z tego względu, że na double tapa, no to jak sama nazwa wskazuje, double tap po prostu jeden nabój normalnie nam powinien wylecieć, a tak naprawdę z double tapem wylatują nam dwa naboje z naszej broni. Dobra. Lecimy. Następna dusza do kolekcji.
O, ten już był za daleko. O, świetnie.
Is this thing gonna work like an oversized grenade?
Zrobiło się jajko, yy, czyli dosyć fajnie. Mamy drugą lokalizację z głowy. Pobiegniemy sobie teraz zatem w trzecią lokalizację. Jednak zanim tam pójdę w trzecią lokalizację, muszę sobie wziąć klątwę i biec tutaj. Dobra, to sobie rozwalę. Tutaj właśnie znajdowała się jedna z tych skrzynek i teraz, jeśli zdążę oczywiście, tak żebym mógł, mógł Jaggera odblokować. Dobra, będzie mnie to trochę kosztowało, ale lepsze to niż nic.
You wanna know what's weird? I'm getting used to that.
Dropnie coś fajnego? Nie, ale w sumie.
Let's see what lies beneath.
R K pięć. Może być i R K pięć. Zawsze trochę lepiej mieć broń, której jest trochę amunicji, niż nie mieć broni bez amunicji. Dobra, lecimy tutaj. Otwarcie tysiąc dwieście, trochę to kosztuje. Dobra, tutaj mogę sobie w międzyczasie znaleźć następny bezpiecznik. Jest następny bezpiecznik, świetnie. Mogę sobie kupić już Jaggera i podnieść ostatnią część do tarczy.
Hmm. Wasn't that long ago, this kind of stuff was prohibited.
Dobra. Mam już w sumie wszystko, czego potrzebuję. Korci, żeby kupić broń, bo tu jednak mimo wszystko zostało mało nabojów, ale sobie dokupię teraz naboje i będziemy nabijać następną lokalizację. Dobra, są naboje tu, tu w sumie jest za mało trochę tych naboi. To jest właśnie to, nigdy nie wiadomo, co tak naprawdę może przyjść, a teraz prawdopodobnie pojawią się robaki. A raczej na pewno pojawi się runda robaków, więc lepiej tutaj będzie z czymś lepszym wyskoczyć. O Boże święty, co ja dostałem za krowę, dobra.
Oh, <laughs> now we're cooking with gas.
To może być taki R K M.
You know what's fucking weird? I don't consider this shit weird anymore.
Pyk, wsadzamy nasze jajo. W międzyczasie pod koniec rundy będzie tutaj można skraftować tarczę, czyli myślę też w miarę dobrze.
Why did you kill?
Dobra, okej.
Look, I killed a lot of bad guys.
Mamy zrobione. W takim razie ja sobie tutaj skraftuję tarczę na szybkości.
You're gonna have to be a little more specific there, pal.
Dobra, tak jak mówiłem, rundę mamy teraz tych stworów.
This is like the second last thing I need right now.
Ciekawe, czy od nich w ogóle teraz będę dostawał obrażenia z tym gumbalem.
But first, of course, is discipline.
Zobaczymy.
Back off. I'm the one asking the questions.
Niby dostaję, a
You are gonna regret that real soon.
nie dostaję.
Mm, ale mi się sfarmiło to ammo. Hmm, w sumie to nie przemyślałem tego, mogłem sobie e, zachować te trzydzieści nabojów, czy też pięćdziesiąt i po prostu nabijać tutaj to.
I can only help you if you confess. Only through acceptance can the mark be removed.
Ale dobra, nie ma tego złego, jest siódma runda. E, myślę, że jeszcze przyszła runda i już będziemy mieli nasz miecz zrobiony.
This area's condemned.
A w następnym odcinku po prostu wam pokażę, jak taki miecz ulepszyć. Bo miecz da się ulepszyć za pomocą, można tak powiedzieć, kilku rytuałów. Trzeba je również wykonać. Będzie trzeba pozabijać pewne stwory. Dobra, idzie sobie zombiaczek. Więc to sobie ściągniemy, weźmiemy sobie młoteczek.
Those barricades, that's all that stands between us and them. Oh, shit. What am I supposed to do with this thing now?
O, świetnie.
I'm out of ideas.
Udało się. Biegniemy w takim razie w następną lokalizację. I teraz biegniemy sobie do Foot, Foot Leak, chyba tak to. Jak źle wymawiam, to przepraszam, jednak ta nazwa to tragedia. Waterfront, Foot, Foot Leak jest tutaj, dobra, lecimy. Ok, mamy tutaj następną lokalizację.
Blame me if it cracked.
Tu jest też dosyć ciężko, z tego względu, że zombie będą się spawnić tu, tu i mogą nam w każdej chwili spaść tu, tu.
It's heavy. I might have dropped it a couple of times.
To, to praktycznie tu jest trochę biedniej ta lokalizacja.
Is this building towards some big finale?
Dobra, dostaję po tarczy.
Is this building towards some big finale?
Bez wątpienia tarcza tutaj spełnia dobrą swoją rolę. Jakiś biegający. Ok, świetnie. Udało się skraftować jajko.
Perfect timing, just what I needed.
Bierzemy sobie nasze jajko. Jak widzicie, jajko pojawiło się w lewym rogu ekranu w kolorze niebieskim. Oznacza to, że jajko już mamy skraftowane i możemy sobie podnieść nasz miecz.
Hey, that's assaulting an officer.
Dobra, ja sobie tutaj ich jeszcze trochę podobijam, żeby one mnie tak za bardzo nie irytowały. Dobra, otworzę sobie tutaj szczelinkę. Transformacja. Dobra, ok, jesteśmy teraz już na dole. Teraz jedyne, co nam pozostało.
Don't blame me if it cracked.
Odłożenie jajka. Jak widzicie, jeden z mieczy jest aktywny.
It's heavy. I might have dropped it a couple of times.
Jest w nim widoczne jajko oraz dym.
When life gives you lemons, buy a fucking gun.
I podnosimy sobie nasz miecz. W przypadku właśnie takich pierwszych, w przypadku pierwszego ulepszenia miecza, miecz prezentuje się w taki sposób. Ma on ataki normalne, że możemy nim walić po prostu zombiaków jak popadnie, albo też mamy Jak możecie zauważyć, taki atak błyskawiczny, więc niewątpliwie trochę fajnych rzeczy jest.
I think this neighborhood's gonna see a big rise in decapitations.
Także no cóż, z mojej strony to tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie. Zapraszam do połapkowania filmu, jeśli komuś on się naprawdę przyda. Do dyskusji, w razie czego, jeśli ktoś ma jakiekolwiek pytania, zawsze chętnie to odpowiem na dane pytania. No i cóż, do zobaczenia w następnych odcinkach, a następnym odcinkiem na moim kanale będzie właśnie ulepszenie tego miecza, także nie przegapcie go. Do zobaczenia, na razie.